Bardzo ważnymi podmiotami, które działają na terenie miasta, są spółki komunalne. W Lubaniu mamy takich spółek 4. To jest Zakład Gospodarki i Usług Komunalnych, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, na czele której stoi pan Michał Turkiewicz, Lubańskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji, na czele którego stoi pan Janusz Głuszek, Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, na czele którego stoi pan Marek Kamiński i Lubańskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, na czele którego stoi pan Paweł Koszkiewicz. Wszystkie pierwsze trzy spółki w roku ubiegłym, jak i w latach poprzednich wypracowały nieznaczny zysk, który najczęściej jest później kierowany na tak zwany kapitał zapasowy, z którego realizowane są niezbędne inwestycje w infrastrukturę, którą posiada spółka, jak i w infrastrukturę miejską. Jeżeli chodzi o TBS, to z różnych powodów w tym roku niestety wygląda na to, że spółka przyniesie niewielką stratę, ale ma z czego pokryć tą stratę i w przyszłych latach jest szansa na to, że będzie się przychód z rozchodami bilansował. Jeżeli chodzi o najważniejsze działania naszych trzech największych spółek, to jeżeli chodzi o Zakład Gospodarki Usług Komunalnych, przypomnę, realizował on rozbudowę regionalnej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych. Dzięki tym działaniom nasz lubański RIPOK i stojący obok punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych uznawany jest w kraju za jeden z najnowocześniejszych, jak nie najnowocześniejszy. Wprowadzono tutaj szereg innowatorskich rozwiązań, które dziś znajdują odzwierciedlenie w nowo budowanych RIPOK-ach lub nowo modernizowanych zakładach typu Zakład Gospodarki i Usług Komunalnych. Również wskazuje na to, że spółka działa w sposób prawidłowy i jej wysiłek organizacyjny jest dostrzegany. Ilość nagród, które w sposób niezależny przyznawane są Zakładowi Gospodarki i Usług Komunalnych. Co ważne, spółka ta z roku na rok zatrudnia coraz większą ilość osób. Najczęściej są to osoby z naszego miasta i dzięki tym działaniom oczywiście nasz lokalny rynek pracy stabilizuje się. Drugą spółką, która mocno inwestowała w roku 2015 i również planuje kolejne inwestycje w roku 2016, to jest Lubańskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. W ubiegłym roku LPWiK Lubański wykonał bardzo ważne zadanie, a mianowicie dokończył kanalizację dzielnicy Uniegoszcz na trzech ulicach, to jest na ulicy Głównej, na ulicy Różanej i na ulicy Dolnej. Dzięki tym działaniom LPWiK-u Lubań zrealizował w czasie program oczyszczania odpadów, program oczyszczania ścieków komunalnych. To w przyszłości będzie procentowało tym, że nie będziemy zobowiązani do oddawania kar na rzecz budżetu państwa. Niestety w wielu przypadkach i w wielu przypadkach innych gmin takie kary muszą być naliczane, bo wchodzą w życie stosowne przepisy. Również dzięki działalności LPWiK-u otrzymujemy stabilność dostawy wody i odbioru ścieków, co jest niezwykle ważne, gdy patrzy się na naszych sąsiadów, którzy niestety borykają się z brakiem świeżej wody. W Lubaniu to na szczęście nam nie grozi. Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, no, jak sama nazwa wskazuje, dostarcza energię cieplną, dostarcza w bardziej lub większym stopniu, to w zależności od srogości zimy. Pomimo tego, że ubiegły rok należał do jednym z najcieplejszych, a zimy specjalnie też mroźnej nie było, spółka, jak już wspomniałem, przyniosła pewien zysk, rozbudowuje swoją infrastrukturę, przyłącza nowych odbiorców, dzięki czemu zmniejszana jest tak zwana niska emisja pyłów oraz innych odpadów, które wraz ze spalaniem powstają w naszych kominach. No i powoduje również podwyższenie standardu życia mieszkańców, dlatego że już teraz nie muszą oni pewnych prac niezbędnych, jeżeli mamy ogrzewanie węglowe czy inne, wykonywać. Robi to za nas Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. Kolejka chętnych jest na tyle długa, że sięga roku 2018. To też pokazuje jakby skalę pracy, która jest jeszcze przed Przedsiębiorstwem Energetyki Cieplnej. I TBS, który w sposób być może mało spektakularny, niemniej jednak potrzebny, realizuje część zadań związanych z wynajmem mieszkań przez mieszkańców naszego miasta. Tak jak wspomniałem, niewielka strata, ale w przyszłości mam nadzieję, że spółka się zbilansuje. Generalnie, jeżeli podsumujemy rok 2015, należy uznać, że należał on do bardzo udanych, jeżeli chodzi o lubańskie spółki. W wyniku działalności tych spółek po pierwsze uzyskaliśmy bezpieczeństwo w tych obszarach, w które one działają, ale również i zwiększone zostało zatrudnienie. Miłą rzeczą dla budżetu jest również to, że oczywiście część dochodów tych spółek wynikających z podatków, które są im naliczane, wpływa do budżetu miasta i dzięki temu możemy realizować część zadań społecznie potrzebnych. Wszystkim prezesom spółek i pracownikom tych spółek za wysiłek za rok 2015. Gorąco dziękuję.